Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy dziś na terenie Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Minikowie. Jest ze mną pan Adam Piszczek. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy w miejscu, gdzie już są posiane w przypadku ozimin poletka przygotowane na Krajowe Dni Pola. Panie Adamie, jesteśmy w tym momencie na poletku z rzepakiem ozimym. Jak już wiemy, w dwóch systemach jest posiany rzepak. W systemie konwencjonalnym i pasowym. Proszę więcej coś powiedzieć, bo jesteśmy na poletku z uprawą pasową.
Tak, zgadza się. Jesteśmy na parceli, która została specjalnie przygotowana i będzie utrzymywana w uprawie uproszczonej. To trzeci sezon, gdzie wykorzystujemy wszelkie maszyny do uproszczeń. W tym przypadku znajdujemy się na rzepaku ozimym, który był wysiany w optymalnym terminie dla naszego regionu, tudzież był bodajże 16 sierpnia, gdzie trzema różnymi maszynami różnej konstrukcji zasialiśmy jedną odmianę, aczkolwiek zaznaczam trzema maszynami. Była to maszyna Horsch, była to maszyna Missouri i była to maszyna Czajkowski.
A jeżeli tak w kilku zdaniach podsumować sezon jesienny, ten okres przygotowania do spoczynku zimowego, czy wszystko szło zgodnie z planem, czy rzepak miał jakieś wybitne problemy, jeśli chodzi o te warunki jesienne? Jak budował ten potencjał?
To jest bardzo dobre pytanie. Chciałbym tu zasygnalizować, że mamy właśnie rzepak posiany w dwóch różnych systemach. Typowo po orce, gdzie również w terminie agrotechnicznym rzepak był zasiany. Początek wegetacji był ciężki z tego względu, że trafiliśmy na bardzo dziwne okresy. Była posucha, aczkolwiek nagle zrobiła się bardzo brzydka pogoda, spadło bardzo dużo litrów wody. Na metr kwadratowy szacowaliśmy w ciągu dwóch dób przeszło 90 litrów na metr kwadratowy. To jest bardzo dużo. Tudzież też rzepak został zakryty praktycznie tą wodą, ale jako roślina dała sobie świetnie radę, wystartowała i świetnie sobie poradziła. Jesienne lustracje pozwoliły nam ocenić, że rzepak jest w bardzo dobrej kondycji, ma dobrze rozwiniętą rozetę, także do zimy został przygotowany idealnie.
A przy tej podwyższonej wilgotności, czy nie było problemu z suchą zgnilizną kapusty chociażby, czy z innymi chorobami?
Jest to pole pokazowe, aczkolwiek nie ukrywamy, że były problemy z różnymi rodzajami agrofagów, chociażby i śmietka. Staraliśmy się dobrać odpowiednią chemię, która pozwoliła na zlikwidowanie szkodnika. Choroby grzybowe również się pojawiły, ale poprzez współpracę z partnerami, w tym przypadku firma Invigo, Dokonała odpowiednich zabiegów, doboru odpowiednich środków ochrony, żeby zminimalizować zagrożenie agrofagami.
I terminów. Przyglądamy się roślinom i co nas właśnie tutaj zastanowiło, to tak naprawdę no, kształt korzenia, który nie jest idealnie palowy. No, tu już po wcześniejszej rozmowie wiemy, że to są te specyficzne warunki, tak? Było wilgotno.
Tak.
Czy by mógł pan w kilku słowach omówić?
To jest właśnie urok rośliny. No, wiemy wszyscy doskonale, że rzepak ma system korzeniowy palowy. Na uprawie czy na poletkach, gdzie mamy rzepak przygotowany w uprawie tradycyjnej pod pług, system korzeniowy jest naprawdę dobrze przygotowany. Długi, szyjka korzeniowa powyżej 1 cm, także tutaj jest wszystko w porządku. Rzepak szukał tudzież tej wody. W uprawach uproszczonych, zminimalizowanych widać właśnie, jak to wygląda. Na wierzchniej warstwie skumulowała się woda. Rzepak wytworzył kilka wręcz korzeni, co spowodowało, że ten system korzeniowy się specjalnie, system korzeniowy palowy nie wykształcił. Jest zredukowany. Aczkolwiek to też nie ujmuje, że ta roślina sobie nie poradzi. Jeżeli chodzi o polową pojemność wodną, na chwilę obecną mamy opad atmosferyczny w postaci śniegu. Systematycznie ten śnieg się pojawia i mamy tutaj nadzieję, że ten zasób wody w glebie, w podglebiu dla tej rośliny będzie wystarczający. Jednakże chciałbym również zasygnalizować, że też będziemy prowadzić liczne obserwacje i jesteśmy do suszy również przygotowani poprzez uruchomienie deszczowni, która w każdej chwili może być uruchomiona i wykorzystana na potrzeby chociażby roślin.
W całej Polsce tydzień temu przeszła fala niższych temperatur. Jak silne mrozy były tutaj w Mienikowie i czy miały wpływ one na kondycję rzepaku w tym momencie?
Tak, tydzień temu była fala mrozów. Odnotowaliśmy około minus 20 stopni Celsjusza. Przez 2-3 dni ta temperatura była skrajnie niska, jak nigdy dotąd. Aczkolwiek mieliśmy tą gwarancję, że był śnieg. Śnieg przykrył oziminy, pozwoliło to uniknąć w mniejszym stopniu. Myślę, że nie będzie specjalnie zagrożeń, czy też odmrożeń, czy mrozowych wypadów.
Dziękuję serdecznie. Także jak widzimy, rzepak przynajmniej na poletkach Ośrodka Doradztwa Rolniczego prezentuje się całkiem przyzwoicie. Mrozy z połowy stycznia mu nie zaszkodziły. Pomimo to, że korzeń nie jest wykształcony idealnie, to jednak nie wykazuje ją tu rośliny wybitnie oznak niedoboru składników pokarmowych i miejmy nadzieję, że poprowadzony dobrze zabiegami wiosennymi da przyzwoity plon.